Właśnie wróciłam z Lidla, zobaczcie, co kupiłam pysznego i oczywiście ketogenicznego. Mamy tutaj carpaccio wołowe, ja uwielbiam podanie właśnie w taki sposób, czyli rucola, grana padano, carpaccio, odrobina oliwy, sól, pieprz. Mamy idealną kolację, pyszne, niskokaloryczne, bo w takim opakowaniu jest tylko bodajże około stu kalorii. Z łososia robię bowla w takim azjatyckim smaku, dodaję różne sosy, właśnie tutaj jakiś kupiłam nowy, tego jeszcze nie znam. Stek wołowy, tutaj raczej <laughs> nie muszę Wam tego pokazywać, bo jest oczywiste. Rybki nigdy za dużo, omega trzy, polecam, tutaj mamy akurat doradę w całości wędzoną. Burrata, często właśnie też dodaję ją do makaronów keto typu z cukinii. Śmietanka do różnych sosów, serek wiejski, tutaj akurat lekki, zazwyczaj kupuję normalny, ale że nie było w sklepie innego, to kupiłam taki. Twaróg półtłusty, czekolada z orzechami, tą bardzo, bardzo lubię, ale uważajcie, bo tu jest troszkę więcej cukru, no bo jest pięćdziesiąt siedem procent, ale ja dodaję odrobinkę, więc kupuję ją, tak wiecie, dla smaku. I to jest moje odkrycie, zero węglowodanów i bardzo, bardzo fajny produkt, jeśli chodzi właśnie o taką kuchnię azjatycką. Możecie sobie robić bowle, ja też właśnie się inspiruję tymi z opakowań bardzo często, tylko zamiast właśnie ryżu dodaję ryż na przykład z kalafiora albo ryż koniak. Czas na warzywa i owoce. Tutaj właśnie mam kurki, które już wcześniej leżały, do jajecznicy, albo po prostu też robię właśnie z makaronem, z cukinii, ze śmietanką. E, mamy sałatę rzymską, maliny do deserów, albo po prostu na omlet. E, tutaj mamy pomidory malinowe, polskie, takie karbowane. <laughs> Zobaczymy, czy dobre. Szczypiorek do moich bowli, kalafior do bowla, rukola do carpaccio, cukinia właśnie do makaronu. I tak to właśnie u mnie wygląda. Bób. Bób jest keto, pamiętajcie, w sensie oczywiście zależy od ilości. W stu gramach jest tylko niecałe dwadzieścia gramów węglowodanów, więc możecie od czasu do czasu zjeść, szczególnie jak jest teraz sezon. Pietruszka i szczypiorek. I na koniec ogórki. Ogórki do bowla, ale również jest to taka niskokaloryczna przekąska. Jak macie na coś ochotę, to robicie sobie, wiecie, takie patyczki, kroicie i jecie do filmów. Także bardzo polecam, do tego sól i można jeść. I tak właśnie wyglądają moje zakupy. Dużo warzyw, dużo mięsa, ryby, no jest po prostu wszystko.